Poznaj siłę i skuteczność unikalnych, naturalnych preparatów kosmetycznych Rapan. Dziś użyjemy ich do wykonania oczyszczającej maski na ciało. Wykorzystamy krystaliczną jeziorową sól Rapan, mineralne błoto Rapan, delikatną niebieską glinkę Rapan, nieco silniejszą żółtą glinkę Rapan.
Mieszamy sobie te wszystkie produkty. Niebieska glinka, żółta. Dodajemy jeszcze błoto. Dolewamy roztwór soli. Mieszamy i sprawdzamy konsystencję. Samą mieszankę podgrzewamy, tak aby w momencie nałożenia na ciało klienta była delikatnie ciepła.
Przed zabiegiem nie trzeba wykonywać peelingu oczyszczającego. Glinki i błoto Rapan mają drobnoziarnistą strukturę, która podczas rozprowadzania mieszaniny zapewnia doskonałe, skuteczne usunięcie z powierzchni skóry wszelkich zanieczyszczeń.
Przygotowaną mieszankę nakładamy warstwą zakrywającą skórę.
Całe ciało szczelnie okrywamy folią i ręcznikami, aby jak najdłużej utrzymać temperaturę nieco wyższą od zwykłej temperatury ciała. Dodatkowo można ciało okryć ciepłym kocem. Czas korzystania z takiego okładu to dwadzieścia do trzydziestu minut. Po zabiegu należy ciało nawilżyć. Wykorzystamy do tego prosty i niezwykle skuteczny tonik z roztworu soli Rapan, olejku bazowego z kiełków pszenicy, olejku z geranium. Przygotowanym płynem nasączamy gazę i delikatnie, równomiernie tonizujemy skórę w miejscach, które zostały poddane zabiegowi. Przypomnijmy, do przedstawionych zabiegów wykorzystaliśmy sól Rapan, błoto Rapan, niebieską glinkę Rapan, żółtą glinkę Rapan. Więcej ciekawych, niezwykle prostych i skutecznych przepisów znajdziesz w internecie na stronie w w w kropka rapan beauty kropka p l.